Witam serdecznie na kanale Barti Fishing, z tej strony Barti oczywiście. Jedziemy na ryby dzisiaj, jedziemy na ryby. Mamy w planie e, sprawdzenie jeszcze raz zbiornika Wielin, jezioro Trzcińskie, tak się tutaj potocznie nazywa. Jezioro J dwadzieścia jeden w karcie P Z W Koszalin. Przejedziemy sobie na to jeziorko z nadzieją połowienia leszczy. Ostatnio na tym jeziorze zdobyłem mistrzostwo koła w wędkarstwie gruntowym. Także od teraz mogę się tytułować mistrzem koła P Z W Polanów właśnie w tej metodzie, o której przed chwilą wspomniałem. Zresztą sami dobrze wiecie, że od początku tego roku bardzo dogłębnie wchodzę, wchodzę w tą metodę gruntową i powiem szczerze, jestem w niej na chwilę obecną zakochany. Bardziej kocham tylko żonę. Także jedziemy na to jezioro Trzcińskie. Jest to dość, jest to dość ciężkie jezioro. Będę tam wprawdzie trzeci raz, ale już zdążyłem to jeziorko troszeczkę poznać. Rozmawiałem z, z osobami, które od wielu lat tam łowią. Jest to nieduże jezioro, ale bardzo głębokie. Ponoć miejscami nawet do piętnastu metrów.
Siemaneczko, jestem, jestem. Sprzęt rozstawiony na razie. Drobne brania, drobne płoteczki. Niestety moje miejsce jest zajęte. Musiałem wybrać co innego. Jeżeli chodzi o sprzęt, pierwsza wędka, zestaw gruntowy na dumbbellsa osiem milimetrów, puszczony na grunt, na metodę. Do tego sygnalizator. Druga wędka, klasyczny klasyk, czyli koszyczek. Do tego idą robaczki i czekamy na pierwsze brania, takie poważne. Wstępnie, tak jak już mówiłem, zanęciłem, czekamy na grubsze brania. Mam dzisiaj nadzieję na złowienie płoci, ewentualnie jakiegoś leszczyka, płoci dużej, bo, bo taka tutaj również występuje.
A na ostatnich zawodach też udało mi się złowić pięknego lina. Dystans około dwudziestu pięciu metrów od brzegu. Metoda troszeczkę dalej, tak około trzydziestu do trzydziestu pięciu, tak, tak mniej więcej rzucam. Mamy dość głęboko, około pięciu metrów. Ładne skubnięcie, drugie. Zacinamy, coś, coś na haczyku jest. Dokładnie, malutka płoteczka. Takie, o, takie maleństwo. Dobra, po kilkunastu minutach mamy już sporą ilość płotek. E, nawet nie rozstawiam siatki, powiem szczerze, wszystko od razu ląduje w wodzie. Na haczyku trzy białe robaczki. Dzisiaj się na tym właśnie skupiamy. Do zanęty dołożyłem troszeczkę pęczaku, żeby sprowadzić na łowisko grubszą rybę. Na naszym haczyku cały czas meldują się jakieś płoteczki. Jeszcze Wam w sumie nie mia-, nawet nie miałem okazji ich pokazać. No dobra, sprzęt mamy ustawiony. Szczytówkę widzicie. I teraz czekamy na wskazania. Widzieliście już pierwsze, pierwsze wahnięcie było. Tutaj ryby biorą bardzo agresywnie na tym jeziorze. Przede wszystkim te małe płotki. Kolejne wskazanie. Mamy godzinę siódmą. Ostatnie zawody wędkarskie rozpoczynaliśmy bodajże o godzinie, godzinie ósmej chyba. Także konkretne branie miałem między godziną ósmą trzydzieści a godziną dziewiątą. Do tego czasu mamy jeszcze, mamy jeszcze chwilę. Obawiam się tylko tej, tego słońca, które tutaj nam od czasu do czasu doskwiera. Tak jak mówiłem, na szczęście było piknięcie na sygnalizator. Wracając do aury, na szczęście mamy troszeczkę chmurek. Te chmurki od czasu do czasu zakrywają nam słońce i powiem szczerze, że nie mam nic przeciwko, gdyby to niebo całe było zachmurzone i te chmury nam te słońce przygasiło i tak, tak się mniej więcej zanosi, bo widać, że z, z lewej strony właśnie bardzo ładnie z chmury nam schodzą. Udało się zaciąć płoteczkę. Chociaż czy jest to na pewno płoteczka, zaraz się okaże. Tak. Bardzo fajna płotka. Grube nęcenie y, przyniosło rezultaty.
Już bardzo fajna, taka około piętnastu centymetrów płoteczka. Nie ma co narzekać. Widzieliście, po zarzuceniu przynęta spadła na dno, od razu pierwsze wskazanie. Mamy drugie cyknięcie. No są to niestety delikatne skubnięcia, których nawet nie ma jak zaciąć. Na wędce gruntowej było jedno jakieś tam wahnięcie. Słyszeliście sygnalizator, ale nic, nic kompletnie się nie stało dalej. Moi drodzy, udało się. Jest leszczyk. Zaraz będziemy go mierzyli i zobaczymy, co dalej. Moi widzowie, co nowego, co nowego. Udało mi się złowić leszcza takiego ponad czterdzieści centymetrów. Niestety nie zdążyłem włączyć kamery, więc e, zostanie tylko dla Was e, zdjęcie. Bardzo możliwe, że będzie to zdjęcie e, miniaturka właśnie do, do tego filmu. E, brania ustały drastycznie, naprawdę drastycznie. Od czasu do czasu coś tam się na klasyku zdarzy. Tak właśnie było z tym leszczem. Jeżeli chodzi o metodę, założyłem pelet miodowy. Póki co cisza. Może pokażę Wam tego leszcza w siatce, bo widzę, że, że akurat jest dostępny. Czekamy na dalszy rozwój sytuacji. Miejmy nadzieję, że, że coś się jeszcze uda złowić. Po zarzuceniu wędki znowu, znowu delikatne brania, widzicie. Już teraz coś na haczyku mam. Nie jest to duże, jest to płotka najprawdopodobniej. Nie stwarza żadnego oporu praktycznie. Dokładnie tak. Sama się odczepiła, sama uciekła. Nie mamy nic przeciwko. Zanęta jeszcze jest w koszyku, także przerzucamy, czekamy. Czekamy dalej. Tak właśnie Takimi płotkami właśnie zdobywa się w sumie punkty na zawodach. Najlepsze są brania z opadu. Rzucając zestaw do wody cały czas napinamy i kontrolujemy, kontrolujemy żyłkę. W przypadku delikatnego puknięcia, bo płotka właśnie podczas opadu lubi delikatnie wziąć, od razu zacinamy i mamy kolejny punkt. Kolejne branie, znowu agresywne, czyli wiemy, że, że na łowisko znowu weszła płotka. Brania płoci możemy rozpoznać po ich dużej agresywności. Oczywiście chodzi o małe płotki. Duża płoć zdecydowanie, zdecydowanie ostrożniej będzie nam pobierała pokarm właśnie z dna, a małe płotki, tak samo jak i, i wzdręgi. Jest coś większego i to, powiem Wam, jest fajna ryba. Jest leszczyk. Jest duży leszczyk. Na razie się nie poddaje, ale już mamy go praktycznie. Mamy go w domu. Bardzo ładny leszczol. Bardzo fajny, poprawnie zapięty. Ląduje w siateczce. Pamiętajcie, że ogólnie <clears throat> w wędkarstwie najważniejsze jest to, żeby się za bardzo nie podjarać braniem, które właśnie mamy. Musimy zawsze wyczekać spokojnie, nie gwałtownie. Ryby, przede wszystkim duże, bardzo często lubią bawić się z przynętą. Także dajmy im szansę, żeby na spokojnie tą, tą przynętę połknęły i z nią odeszły. Wtedy te branie na pewno będzie skuteczne, te, te zacięcie nasze będzie na pewno skuteczne. Najgorsze, co możemy zrobić, to przy delikatnym puknięciu od razu chwycić za wędkę i tą rybę podciąć. Wtedy praktycznie no, w dziewięćdziesięciu procentach przypadków nie uda nam się tej ryby zaciąć. Wędkarstwo przede wszystkim uczy cierpliwości. I właśnie dzięki tej cierpliwości musicie na spokojnie do sprawy podejść. Teraz widzicie, są delikatne wskazania na mojej wędce, ale czekamy, aż szczytówka się ugnie i około pół sekundy będzie przetrzymana. Wtedy wiemy, że ryba na pewno naszą przynętę połknęła i możemy ją po prostu zaciąć. Witajcie ponownie, jestem już po wędkowaniu.
Udało się złowić dwa ładne leszcze, do tego około dwudziestu płotek, tak myślę, około dwudziestu płotek. Leszczaka jednego widzieliście, jak holowałem, drugiego zaraz zobaczycie. Jestem zadowolony. Woda była ciężka dzisiaj, naprawdę było ciężko. Warunki podobne jak na zawodach wędkarskich. Na początku praktycznie nic, później płotka, następnie znowu nic, delikatne puknięcia, pierwszy leszcz, po pół godziny drugi leszcz. Także nie ma, nie ma co narzekać. Połów udany, no ustanowiłem swój rekord osobisty, jeżeli chodzi o leszcza czterdzieści dwa centymetry. Wiem, że nie jest to dużo, no ale, ale rekord ustanowiony. Oczywiście wyląduje na Discordzie, także tam zapraszam do galerii, ale również stworzę galerię w, na Patronite. Tam będę też korzystał z tego portalu jako troszeczkę z vloga, z bloga, przepraszam. Także już, już teraz Was na tego Patronite'a zapraszam. Jest cały czas w budowie, także niektóre, niektóre sekcje mogą jeszcze nie do końca działać. Dzisiaj postaram się zająć celami. No i, i, i tyle, tak? I dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że taka forma e, pokazu Wam się podoba i bym prosił o komentarze oczywiście w tym zakresie, czy z takiej perspektywy, jak było dzisiaj robione, e, wystarczy. A teraz dziękuję bardzo za oglądanie. E, Zachęcam do zostawienia łapek w górę, do subskrypcji mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie, i do zostania patronem. Siemka!